Witamy Państwa, kurwa. W Wolfensteinie. Właśnie sobie pogramy teraz na mikrofonikach w multiplayerze.
Hehe, jestem na C K M-ie siedzę.
<laughs> Kaczor, jak u ciebie tam? Lagów nie ma? Zaraz tu przydzielimy się do jakiejś drużyny. No właśnie. W jakiej jesteś? W Axisach czy w Aliens? W Aliansach?
W, w Aliantach mają lepsze mundury.
Aha, Aliansach, kurwa. <laughs> O ja pierdolę, jakie lagi. <laughs> Ty, no nie mogę grać na razie. Nie mogłem przydzielić. No nie, denerwuj mnie. O, dobra. Już jest. Widziałeś tą obrotówę w ogóle?
Idę na dół.
Chłopie, te boty nie umieją chodzić po drabinach nawet, kurwa. <laughs> Ale...
Bo to niekoniecznie muszą być boty, kurwa.
Ło, bierz to.
Gra w chuj typa przecisnął.
A, kurwa, co tu się dzieje? Niemcy, kurwa, Niemcy! Niemcy, kurwa, jebane.
Bij Niemca.
Au! Pomocy! O, sięgam po broń, <laughs> ale nie mogę.
Zajebałem jednego.
<laughs> Bardzo bym chciał. Verfluchte. O! Kolego, pomóż! Drugi kolega, medyk.
Zabiłem trzech, zajebałem trzech.
Pomóż! Trzeci. Nie pomaga nikt. O kurwa, będę teraz wiedział, co jesteście chociaż. Tu się wyłaniają, ale nikt mi nie pomaga. Ja umieram, pomocy! No, dzięki. A się dorwę do tej broni, to ich kurwa zsiekam. O, o sorry, chyba w swojego strzelałem.
Aj, medic, medic, medic.
<laughs> To nie ma Niemca na... na widoku nawet.
Mam medyka.
Pam, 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 pam.
Ło, kurwa.
<laughs> Trzeba opuścić stanowisko i ruszyć na bój. Kurwa, ten celownik nie mógł być większy? Celownik mam na pół ekranu.
Gonię.
Gdzie jesteś?
Gonię faszystę.
No, ale w jakim miejscu jesteś, powiedz mi. No, ktoś tu kurde pomocy potrzebuje. O, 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 chyba źle poszedłem. O, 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 o. Zaraz zaskoczymy Niemca. Ładuj to.
No, no, gdzie ja wlazłem? Gdzie ty jesteś? Skok. Ła, pś, oła, trochę zabolało. Ale idziemy dalej. Wchodzisz do góry?
Nie, idę, idę dołem. Nie wiem, jak do góry wejść.
U, ole bomby. Gdzie ci Niemcy się pochowali?
Dostałem się do ich bunkra.
O, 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 o.
To jest niebezpiecznie.
No dobra.
<laughs>
No.
Zaraz zabiję, kurwa, Niemców wszystkich. Faszystów.
Szczerze? To nie wiem, kurwa, gdzie ty w ogóle poszedłeś, nie? <laughs> O, jak wyjebało antenę. To ty ją tak rozjebałeś? O kurwa, nie popisałem się. Chuj by to strzelił. Znowu, kurwa, ranny. A, no trzeba potrenować trochę w tą grę. Dopiero dzisiaj ją zainstalowaliśmy. No chyba mnie dobije.
Czekaj, rzucę im granata.
Medyk, a medyk, kurwa, nic nie słyszę. No pomocy!
Walą do mnie, mam cztery życia tylko.
No i chuj.
Muszę gdzieś coś znaleźć.
No nie pograłem.